Kochani, witam was na moim kanale Nela Nela Polska. Dzisiaj pakuję się do szpitala, bo jutro niestety muszę do niego jechać.
Na 2 dni jedziemy do szpitala. No myślę, że góra 3. Słuchajcie, zabieramy bardzo mało rzeczy. Wiecie, jak to w naszych polskich szpitalach dla rodziców nie ma miejsca. <laughs> Będę jako osoba odwiedzająca na krzesełku. Nie wiem, jak ja to wytrzymam. Ale również i mamę spakujemy. Mamy dość dużą torbę, bo torba jest przygotowana już, kupiona na Neli obóz, na który jedzie za...
Jeden tydzień.
<laughs> Dokładnie. Przyjedziemy ze szpitala, upierzemy zakończenie roku w środę i już w niedzielę wyruszamy! Słuchajcie, kochani, zaczynamy nasze pakowanko do szpitala. Koniecznie napiszcie pod tym filmem, czy chcecie, żebyśmy robiły filmy ze szpitala, żebyśmy wam opowiadały nasze wrażenia. My jedziemy do szpitala w Kajetanach, to jest Instytut Patologii Słuchu. Nela ma tam małe problemy, ale wszystko wyleczymy.
Tak.
Koniecznie komentarze pod filmem.
Tak. Podstawowa zasada. Najpierw na sam dół kładzie się takie największe rzeczy jak koce, ręczniki.
Pakowania. Dokładnie, dokładnie. I trzeba je tak rozłożyć, ułożyć na całym dnie naszej torby. On jest złożony, musisz go troszeczkę rozłożyć. I na to kolejny, no dokładnie. Rozłóż tak, dopasuj, żeby jeden koc, słuchajcie, nie zajął nam przypadkiem całej torby. Pakujemy kolejny koc.
Po kocach do torby pakuję ręcznik.
Tak, bierzemy 2 ręczniki, jeden dla mnie, drugi dla Neli. Myślę, że nam starczy, żeby się oczywiście prysznic, że słuchajcie, jest tak gorąco. Już wiemy, że w szpitalu niestety klimatyzacji nie ma. O, teraz mamusi rzeczy idą, tak. Dwie bluzeczki, dwie pary majteczek na zmianę. Wiemy już, że w szpitalu nie ma klimatyzacji, <laughs> więc będzie nam ciężko.
Nie wiem, jak my tam wytrzymamy.
Teraz nam tu wiatrak chodzi, klimatyzacja nam chodzi, a na dworzu 36 stopni w cieniu. Słuchajcie, taką mamy połowę czerwca. Na zakończeniu roku też będzie piękna pogoda. Oby na obozie było cudownie. No może nie aż tak.
Tak, i oby tak było na wakacje.
O tak, w lipcu jedziemy nad morze. Nad morzem to ja poproszę taką pogodę. Na obóz dla Neli może niekoniecznie. To będzie już drugi obóz Neli, słuchajcie.
Tak, bo w tamtym roku też byłam. Pakowanie też nagrywałam.
Było? Tak. I w tym roku chyba też nagramy, co?
Tak.
Słuchaj, Mycho, teraz proszę cię, żebyś i moją, i swoją bieliznę włożyła do woreczka. Sobie później wypakujemy w szpitalu naszą bieliznę i będziemy do woreczka wkładać brudaski. A tutaj na razie czyściutkie mamy. Tutaj koło, tak, tutaj mamy dwie pary majteczek masz? Czy jedną?
Dwie.
Dobra, i dwie pary skarpeteczek. I wkładamy do torby.
To położę razem.
Tak, jedne stópki, drugie takie zwykłe skarpetki. Wiecie, że Nela uwielbia takie stópki nosić.
<laughs> Jest fanem stópek, ona w zimę też gołe kostki muszą być. Dobra, pakujemy siateczkę z bielizną. Słuchajcie, szczoteczkę do zębów i szczotkę to spakujemy rano, bo jeszcze będziemy myć ząbki, czesać włoski. I to sobie już dopakujemy w ostatniej chwili. Jakiś tam więcej kosmetyków, prócz jeszcze żelu do mycia i gąbki nie bierzemy. Nie będę się na pewno malować w tym szpitalu. Idziemy tam, żeby się leczyć, a nie stroić. A poza tym jest za gorąco, za gorąco, słuchajcie, kochani. Dobrze, co teraz?
Teraz spodnie, krótkie spodenki, tak,
Spodenki króciutkie, jedna para, w drugich Nela pojedzie. Tak.
sukienka,
Jedna sukienka, bo jeżeli okaże się, że faktycznie jest tak, że nie ma czym oddychać, to lepiej się przebrać, jak się spocimy, w coś lekkiego.
koszulka z rękawkiem,
Tak, były dwie koszulki z rękawkiem.
tak, jeszcze tutaj jest kolejna,
A i jest druga, bardzo dobrze. Na zmianę, czy po kąpieli, żeby już nie zakładać spoconych ubranek, lepiej mieć koszulkę za dużo.
koszulka na ramionczka
Tak, tak, bo tam na pewno będzie taka sala zabaw dla dzieci. Zdejmij sobie, chyba za gorąco ci, co? Nela bardzo lubi ten kapelusz. Więc myślę, że na ramionczka będzie dobrze pójść.
i taka nowa piżamka, ona jest, to są krótkie spodenki w gwiazdki i jest taka dosyć długa koszulka
Tak, bardzo fajna piżama, nowa. Nela sobie ją znalazła w Lidlu na zakupach. Zakupiłyśmy i bardzo nam się przyda. No i oczywiście nieodłączny przyjaciel, którego Nela dostała. Słuchajcie, to było jak dzisiaj. To był grudzień 2011 roku. Nela miała 9 miesięcy. Byłyśmy na zakupach w piaseczyńskim Auchanie z moją przyjaciółką Kasią, teraz już ciocią Kasią.
którą pozdrawiamy.
Pozdrawiamy cię, ciocia. I ciocia Kasia zakupiła tego motylka od tak, bo bez okazji dla małej Neli, która zresztą go sobie gdzieś tam wypatrzyła i a mama mówi, nie, nie kupię, ale ciocia pach, pod pachę misia i nie wiadomo kiedy przejechał przez kasę.
Kupiła.
Miś jest do tej pory najlepszym przyjacielem, takim przytulanką w stresowych sytuacjach Neli. I wy się, moi drodzy, nie śmiejcie, że o Boże, taka duża i ma misia. Każdy z was potrzebuje trochę ciepła, a nie wiem, na ile będę mogła być blisko Neli, więc miś w razie czego niech z nami jedzie. Kochani, trzymajcie kciuki za nas. My jutro już na 8 musimy być do przyjęciu do szpitala.
Musimy być nawet przed ósmą, musimy się
Tak, tak. O 9 Nela ma zabieg. Jeżeli chcecie, żebyśmy kręciły ze szpitala, pokazały wam, jak tam jest, w komentarzach.
Piszcie w komentarzach.
Wystarczą 2-3 komentarze i relacja ze szpitala będzie. Słuchajcie, kochani.
Zapraszamy do łapkowania tego filmiku, subskrybowania kanału i obejrzenia wszystkich filmów
Na naszym kanale, ale ty chciałaś zaprosić, kochanie, na swojego.
TikToka i Instagrama.
Słuchajcie, TikTok Neli, małpka, Nela Nela Polska, pisane razem.
Pisanie łącznie.
Instagram Nela Nela Polska. Zapraszamy. TikToki najnowsze czekają na Was już.
Tak.
Tak, łapkujcie, lajkujcie, ja się trochę zacięłam. Kochani, pozdrawiamy. Jeszcze dzisiaj, słuchajcie, wpadnie film z pozdrowieniami. Wszyscy, którzy chcieliście pozdrowienia, dostaniecie je.
Dzisiaj będą.
Jeżeli kogoś zabraknie, to piszcie, będą na pewno kolejne. Pozdrawiamy Was gorąco i trzymajcie za nas kciuki!
Pa!